Witajcie na kanale Kulinarne Przygody. Dzisiaj będzie przepis na makaronowe muszelki nadziewane sałatką. Zapraszam do oglądania mojego materiału. Na początek przygotujemy sobie trzy łyżki kukurydzy, jeden mały filet z kurczaka usmażony w ulubionych przyprawach, natka pietruszki do dekoracji, sześć mniejszych ogórków korniszonych, trzy łodygi szczypiorka, pół papryki czerwonej i trzy centymetry pora. Wszystko mam, jak widzicie, już drobno pokrojone. Por solę i lekko wygniatam i odstawiam na dwie trzy minuty, wtedy on nie będzie taki twardy i wyczuwalny w sałatce. Jeżeli Wam nie przeszkadza ta twardość pora, to nie musicie go wcześniej solić. Wszystko przekładam do miseczki. Nie powiedziałam, że ten farsz jest przygotowany na mniej więcej dwanaście czternaście muszli makaronowych, w zależności od tego, jak będziemy dużo tej sałatki nadziewać. Jeżeli będziecie chcieli zrobić więcej, no to oczywiście będzie trzeba tą porcję podwoić lub nawet potroić. Jak widzicie, przekładam wszystko po kolei do miseczki. Tutaj jeszcze będzie też fajnie pasowała szynka, na przykład zamiast kurczaka, jeżeli chcielibyście jeszcze bardziej przyspieszyć proces przygotowania tego. Starałam się zrobić tak, żeby to było kolorowe. Wydaje mi się, że jak jest tak dużo kolorów, to to bardziej zachęca do zjedzenia, a też dużo lepiej smakuje. Dodaję łyżkę majonezu, odrobinę soli oraz pieprzu i wszystko razem mieszamy. W międzyczasie ja już gotuję te muszle makaronowe, a nadziewam je dopiero jak są zimne, tak jak już mówiłam, dwanaście czternaście sztuk na tą porcję na pewno wystarczy. Muszle ugotowałam zgodnie z instrukcją na opakowaniu, gotowałam tak do miękkości i za pomocą łyżki, tutaj nie ma nic skomplikowanego i trudnego, nadziewamy i najlepiej układać sobie od razu na talerz, a następnie udekorować jeszcze szczypiorkiem i natką pietruszki i myślę, że jest to bardzo fajna przystawka, przekąska na różne imprezy, ale nie tylko, można sobie przygotować na przykład na kolację. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie kolejne moje materiały, a ten i inne przepisy znajdziecie na blogu. Link podaję zawsze pod filmem. Dziękuję, pozdrawiam.